Z Księgi Mądrości. Cały świat jest dla Ciebie jak maleńki ciężarek na wadze, jak kropla rosy, co spada rankiem na ziemię. Nad wszystkimi się litujesz, bo dla Ciebie wszystko jest możliwe. Nie skupiasz wzroku na ich grzechach, by dać im możliwość nawrócenia. Kochasz wszystko, co istnieje. Nie brzydzisz się żadnym swoim dziełem, bo gdybyś miał nienawidzić któreś z nich, to byś go nie stworzył. Czy mogłoby coś trwać, gdybyś tego nie chciał? Jakże co by się stało, gdybyś wciąż tego nie wzywał do istnienia? Troszczysz się o wszystko, gdyż wszystko należy do Ciebie, Władco, przyjacielu życia. Oto Słowo Boże. Myślę, kochani, że, że to czytanie, które przed chwilą słyszeliśmy z końcówki jedenastego rozdziału Księgi Mądrości, pokazuje nam, jaki Bóg jest w rzeczywistości. Wiemy, że Księga Mądrości to jest Stary Testament. Myślę, że dobrze jest przestać żyć, żyć w takim przeświadczeniu, że Stary Testament to Bóg taki, a Nowy Testament to Bóg zupełnie inny. Jakby, nie wiem, z momentem przyjścia Pana Jezusa na świat Bóg się zmienił. Bóg jest niezmienny. Bóg zawsze był, jest i będzie taki, jaki jest. To jest jedyna stała w świecie. To dzisiejsze czytanie pokazuje nam, że, że Bóg jest przyjacielem życia. Gdzie grzech jest naszą śmiercią, to Bóg jest przyjacielem życia. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, odnosząc się do niedzielnego słowa, Jezus zapowiedział, że zrobi, że zrobi porządek w naszym życiu, że powywala stoły, to nawet wczoraj wspominałem, powywala stoły, powyrzuca z naszego życia wszystko to, co jest zbędne. W dniu wczorajszym Jezus zapowiedział, że chce nas oczyszczać z naszego trądu, a dzisiaj Jezus chce, nas, chce nam to nasze życie uporządkować poprzez słowo miłosierdzie.
Popełniamy grzechy i te grzechy są bardzo różne. Czasem są to lekkie grzechy, czasem są takie, że wstydzimy się przed samym sobą, że coś takiego nam się zdarzyło. Myślimy sobie, co tam się podziało? Przecież, przecież jeszcze miesiąc temu nigdy bym nawet nie pomyślał, że mogę, że mogę coś takiego zrobić, że jestem zdolny do takiego czynu. Są takie grzechy, których się okropnie wstydzimy. Są takie grzechy, które potrafią człowieka zamknąć na miłosierdzie. Znaczy tak naprawdę to nie sam grzech, ale ów podszept diabła, który podchodzi ci, podchodzi do ciebie, proponuje ci e, jakiś grzech, oczywiście ślicznie go opakowując, a potem kiedy to rozwiniesz i kiedy wejdziesz w ten grzech, to szatan ci wtedy szepcze: <laughs> chyba nie myślisz, że Bóg ci teraz wybaczy. I część ludzi zaczyna wierzyć temu podszeptowi. Spróbujmy sobie każdy z nas przypomnieć swój najcięższy grzech, jaki w życiu popełniliśmy. I teraz wyobraź sobie, że w tę sytuację, kiedy popełniasz ten grzech, przychodzi Bóg i patrzy na ciebie. On tam był. On tam był. Ale popatrz na Niego i zobacz, jaka jest Jego reakcja. Popatrz Mu w oczy, zobacz, co On tam ma w oczach. Czy jest wściekły? Czy rzuca piorunami? W naszym kościele przy ulicy Senatorskiej, w ołtarzu głównym na samej górze jest obraz Boga Ojca. Nie zapomnę, jak jeden bajtel taki przygotowujący się do pierwszej komunii zadał pytanie: proszę ojca, a czy tam jest Pan Bóg, czy to jest Neptun? Serio? Sam mam wahania. Czy Bóg to jest, no właśnie, taki Conan mściciel, barbarzyńca? Cudne są te słowa z Księgi Mądrości. dwudziesty trzeci rozdział. Nad wszystkim się litujesz, bo dla ciebie wszystko jest możliwe. I uwaga, nie skupiasz wzroku na ich grzechach.
Bóg zamyka oczy na mój grzech. Bóg nie skupia się na moim grzechu. Bóg potrafi przebić się przez tę skorupę grzechu i zobaczyć we mnie pierwotne dobro, które, które dał mi w pakiecie startowym. Kiedy popełniam grzech, żeby było jasne, ja tego grzechu nie bagatelizuję, to jest bardzo poważna sprawa, tylko nie dam sobie wmówić to, co chce wmówić mi zły, że kiedy popełniam grzech, staje się grzechem. Bóg mnie stworzył jako swoje arcydzieło. Teraz będzie sucho, włosy mu nie wyszły. Mnie wyszły. Bóg stworzył, Bóg stworzył cię jako swoje arcydzieło i jeżeli idziesz w grzech, to zacierasz ten obraz, ale nie stajesz się bublem. To jest coś, co chce wmówić nam zły. Bóg się mną nie brzydzi. Kochasz wszystko, co istnieje, mówi Księga Mądrości. Kochasz wszystko, co istnieje. Nie brzydzisz się żadnym swoim dziełem. Bo gdybyś miał nienawidzić któreś z nich, to byś go nie stworzył. Bóg się mną nie brzydzi. Cały świat może się mną brzydzić. Bóg się mną nie brzydzi. Jeszcze raz chcę podkreślić, że oczywiście grzech ma znaczenie, ma znaczenie dla mojej relacji z Bogiem, że kiedy popełniam grzech, to Bogu nie jest obojętne, że go popełniam, bo jakby nie było, zdradzam Go w mojej słabości. Gorzej, gdybym to zaplanował. Ale w mojej słabości zdradzam tę miłość, tę Jego miłość. To nie jest tak, że ja popełniam grzech, a Bóg się promiennie do mnie uśmiecha. I mówi, o, pogrzesz sobie jeszcze, kochany. Nie, bo dla Niego to jest źródło cierpienia.
Wiecie, On dla tego mojego grzechu posyła swojego jedynego Syna i daje go zabić za mnie. Więc grzech ma znaczenie, ale jednej rzeczy Bóg nie, nie zrobi nigdy. Nie przestanie mnie kochać. Część z was to rodzice, być może dziadkowie. Ile razy było tak, że wasze dziecko was wkurzało, ale nigdy nie przestaliście go kochać? On nigdy nie przestanie widzieć w tobie dobra, które dał na samym początku. I to jest pytanko, to jest pytanie o to, czy my potrafimy tak na drugiego człowieka patrzeć jak Bóg. To jest ta dzisiejsza Ewangelia. Przed chwilą Bóg darował ci wszystko. Wszystko. A ty spotykasz swojego kumpla, swojego, swoją koleżankę i zaczynasz ją dusić. Oddaj coś winien? To jest pytanie, siostry i bracia, drodzy chrześcijanie, nad iloma ludźmi postawiliśmy krzyżyk. Ilu ludzi jest na naszej liście do odstrzału? Ilu, o ilu ludziach myślisz, z niego już nic nie będzie? No to to jest szatańskie patrzenie. Bo to właśnie szatan nas przekonuje, żebyśmy se dali spokój. Ile razy miałeś taką pokusę, kiedy znowu poszedłeś do spowiedzi i po dwóch dniach znowu ryb na ziemię? Ile razy miałeś taką pokusę, daj se spokój, już to zostaw, już się nie wysilaj, jest już za późno. Otóż w Bożym Słowniku nie ma wyrażenia jest już za późno. To dzisiejsze słowo, którym nas Bóg leczy, którym Jezus uporządkowuje tą naszą e, świątynię, w której jest dziadostwo, świątynię, czyli nasze życie, Bóg nas dzisiaj chce leczyć słowem miłosierdzie, ale chce nas uzdatnić do tego, żebyśmy byli bardziej miłosierni dla innych. Cudne jest to, że papież Franciszek, kiedy jest na miejscu, odprawia codziennie mszę świętą dla mniej więcej pięćdziesięcioosobowej grupy, teraz pewnie z racji pandemii jest to bardzo mocno ograniczone, ale cudne są te jego krótkie homilie. Zostały nawet wydane w dwóch tomach. I on podczas jednej homilii, a była to, było to nawiązanie do fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza o belce w moim oku i o drzazdze w oku bliźniego, papież Franciszek mówi tak. Ci, którzy żyją z osądzania bliźnich, z mówienia źle o drugich, są obłudnikami, bo nie mają siły ani odwagi, by dostrzec własne niedoskonałości. Pan wyraża się tu zwięźle, dopowie potem, że ten, kto w swoim sercu żywi choć trochę nienawiści wobec brata, ten jest zabójcą. Powie to. Za każdym razem, gdy osądzamy w sercu naszych braci, a tym bardziej, gdy mówimy o tym z innymi, jesteśmy chrześcijanami zabójcami. I jak? Piękne to określenie chrześcijanin zabójca? To nie ja mówię, tylko Pan. I tu nie ma miejsca na subtelności. Jeśli mówisz źle o bracie, zabijasz go. I my za każdym razem, gdy to czynimy, naśladujemy czyn Kaina, pierwszego zabójcy w dziejach. Obgadywałem drugiego człowieka. To chyba jeden z najczęstszych naszych grzechów. Obgadać to powiedzieć o kimś niekorzystną prawdę. Oczerniać to jest powiedzieć o kimś kłamstwo.
Ale powiedzcie mi, co ma myśleć człowiek, co ma myśleć o sobie człowiek, który od dzieciństwa słyszał, że jest zerem, że jest do niczego. Od rodziców, od nauczycieli, od kumpli na podwórku, od kumpli w szkole, od katechety, od katechetki. Jak będziecie rodzicami, motywujcie wasze dzieci pozytywnie, bo być może to jest jedyne pozytywne zdanie, jakie twoje dziecko usłyszy o sobie. Bo nie wiesz i nie masz na to wpływu, jak będą mówili o twoim dziecku na zewnątrz, poza domem. Ale masz wpływ na to, co twoje dziecko usłyszy od ciebie. Pozbądźmy się fatalnej tendencji sugerowania się pozorami i wystawiania ludziom ocen z zachowania. Ten jest taki, tamten siaki, tamten fajny, ten głupi. Patrzymy w kościele. No, cudne jest to, że w tym kościele jest półmrok. Ale ile jest takich kościołów, w których ludzie rozglądają się i mówią: o, ta wariatka przyszła. E. Tego to Bóg wysłucha, bo widać, że taki porządny gościu, a tamtego nie, bo śmierdzi. Ksiądz Piotr Skarga pisał: bez miłosierdzia wiara katolicka jest jak drzewo bez owocu, nadzieja jak najemnik bez roboty, miłość jak matka bez dzieci, modlitwa jak ptak bez skrzydeł, post jak potrawa bez soli. Bez miłosierdzia wiara jest jak drzewo bez owocu, drzewo bez owocu jest jałowe. Ubolewamy nad kryzysem wiary, ale uwaga, jeśli nie będziemy miłosierni, to nie ma nad czym ubolewać. Przed chwilą modliliśmy się na Eucharystii, a ksiądz Skarga pisze, że modlitwa bez miłosierdzia jest jak ptak bez skrzydeł. To ta modlitwa nigdzie nie uleciała. Ona została tutaj, przy posadzce.
Czy potrafimy wybaczać? Jasne, zdaję sobie sprawę z tego, kochani, że czasem rany są tak głębokie, że człowiek nie jest w stanie sam z siebie wybaczyć. W kilku miejscach powtarzałem tę historię. Tutaj też wam powiem, bo była to bardzo mocna historia. Gosi, która kiedyś przyszła i powiedziała: wie ojciec, co, nienawidzę mojego starego i nie umiem sobie z tym dać rady. I wtedy przyszła mi genialna myśl. Powiedziałem, zacznij się za niego modlić. Wiecie, co usłyszałem? Ojciec zwariował, tak? Ja mam się za niego modlić? Po tym, co urządził mojej mamie i mnie? Ja mówię, Gośka, zaciśnij zęby, zaciśnij pięści i przez zaciśnięte zęby cedź modlitwę za swojego tatę. Przyszła po jakimś czasie i powiedziała, wie ojciec co? Stał się cud. Mój stary w ogóle się nie zmienił, ale ja jestem wolna od nienawiści. I jeśli modlitwa spowodowała to uwolnienie mnie z nienawiści, to będę modliła się za niego dalej, bo może i jemu to pomoże. Słowo z ostatnich, z zeszłego tygodnia, jedno z najmocniejszych, moja subiektywna ocena, to było słowo: taką miarą, jaką wymierzycie, i wam odmierzą. I tu wyobraź sobie człowieka, którego nie cierpisz i spróbuj sobie przypomnieć swoją reakcję na niego i zobacz, jaka ona jest. Bo taka ocena, jaką wydajesz wobec tej osoby, taka ocena będzie zastosowana względem ciebie. Koniec, kropka.
To jest bardzo trudne słowo. Ale wiecie, kiedy przyjdziemy z czymś, co nas przerasta, przyjdziemy do Pana Jezusa i powiemy Mu: nie potrafię, chciałbym, nie potrafię, masz to, zrób coś z tym, zabierz to ode mnie. To mocno wierzę w to, że On chce cię z tego uwolnić. I ostatnia już historia, którą też bardzo kocham, bo bardzo kocham tę kobietę, Janina z Konina. Dzisiaj już starsza pani, chociaż jeżeli nas słucha, to mam przerąbane. Jaśka przy całych wszystkich swoich chorobach, jakie ma, ona ma więcej życia niż niejeden student. I wiecie co? Naprzeciwko naszego klasztoru w Koninie jest szkoła, w której uczyłem cztery lata. Cudna, to znaczy już była, bo ją zamknęli. Najlepsza, jedna z najlepszych szkół, w których uczyłem. Średnia dwa przecinek siedem. I w tym nie było naprawdę nic złośliwego, bo bardzo tę szkołę kochałem. I wiecie, do tej szkoły chodzili uczniowie, albo do tej szkoły posyłano uczniów, z którymi nie radzono sobie w innych szkołach. Część z nich miała wyroki w zawiasach. I wiecie, ja któregoś dnia struchlałem, bo ja zobaczyłem, że Janina podchodzi do, do chłopaków i myślę sobie, Jaśka zaraz straci zęby. Ona smoliła swoje zęby. Podchodziła, mówiła im jedno zdanie i odchodziła. I któregoś dnia usłyszałem, co im powiedziała, co powiedziała jednemu z tych chłopaków. Podeszła do niego i powiedziała: nawet nie wiesz, jak Bóg cię kocha. Wiecie, Janina to jest kobieta, która bierze szmatę i kiedy widzi zatarte arcydzieło Boże, to wyciera tak, jak potrafi. No to jeżeli komuś obrobiłeś ostatnio tyłek, to teraz powiedz o nim coś dobrego. I to w tym towarzystwie, w którym ów tyłek został obrobiony. I to jest konkret.
Panie, daleko nam do Twego miłosierdzia, ale widzisz, doskonale widzisz, jak bardzo się męczymy, kiedy nie potrafimy wybaczyć. Zrób coś z tym, jeśli my nie potrafimy. Amen.